Tydzień temu w pierwszej części tego odcinka byliście świadkami ściągania podłogi. Został nam teraz mały bałagan, który musimy posprzątać. Na szczęście nasza ekipa remontowa działa na tyle profesjonalnie i sprawnie, że sama najlepiej wie, co robić z różnymi pozostałościami. W tym samym czasie na budowie trwało wzmacnianie konstrukcji budynku, a także odwiedzili nas nieproszeni goście. Sami zobaczcie.
Dobra, no dobra, jedziemy.
Przygotowujemy jakby front robót na tydzień przyszły do już suchej zabudowy i robimy po prostu porządki, aby, aby móc sobie to jakoś ułatwić i wybiec w przyszłość, <laughs> bo, bo, bo jak wcześniej było widać, było tutaj oj, bardzo dużo śmieci i tak dalej. Eee, także wszystko, że tak powiem, tak samo jak tam, jest dziś usuwane na to pole, bo tu będziemy zaczynali tą suchą zabudowę.
Każda robota, by została dobrze zrobiona, wymaga dokładnego instruktażu. Dlatego na budowie pojawił się sam szef, no i tłumaczy naszej ekipie remontowej, jak ma zostać wykonane wzmocnienie konstrukcji.
Konstruktor w ramach projektu dał nam wytyczne do zamontowania jakiegoś rozwiązania konstrukcyjnego, które będzie spinało słupy. Te słupy są na każdej kondygnacji i to jest główny element konstrukcyjny, który y, trzyma kondygnację danego budynku. I na tym są poprzeczne belki, na tym jest podłoga. Także są to bardzo ważne elementy konstrukcyjne budynku ponad stuletniego na Miodowej Faktorii. Te zastrzały na niektórych kondygnacjach zostały usunięte. To już jest ingerencja ludzka. Na niektórych ze słupów, to jest gdzieś osiemdziesiąt procent słupów, widać ząb czasu. Te spękania nie mogą dalej się poszerzać, nie może się to rozwijać. Dlatego zamówiliśmy takie obejmy metalowe, które są z jednej i z drugiej strony. Na niektórych słupach są takie dwie sztuki, na niektórych są trzy sztuki. Zostało to wyliczone przez konstruktora i zostały zamontowane obejmy, które mają na celu zabezpieczenie i spięcie słupów, aby dalej się nie rozchodziły i stanowiły stabilną konstrukcję dla budynku na Miodowej Faktorii. A więc dzięki temu, dzięki temu, że zamówiliśmy pięćdziesiąt takich, na, na tą chwilę pięćdziesiąt takich obejm, kosztowało nas to dotychczas pięć tysięcy złotych za sam materiał, natomiast dzięki temu ludzie, którzy zaufali nam i zarezerwowali mieszkania na Miodowej Faktorii, będą czuli bezpieczeństwo w ramach konstrukcji tego budynku. Będzie to służyło jeszcze na kolejne dziesiątki lat, jak nie stulecia.
Jest ze mną pan Mirosław Siałkowski, który świadczy profesjonalne usługi deratyzacji, dezynsekcji i dezynfekcji. Panie Mirosławie, dziękuję bardzo za szybką reakcję, za szybkie przeciwdziałanie na tą sytuację, która nas tutaj spotkała, bo mamy niechcianych gości, czyli szczury. Panie Mirosławie, jak, za, jak przeciwdziałaliście? Co zrobiliście, żeby te szczury nam się tutaj nie kręciły po piwnicy w kamienicy?
No, zjawisko, jeżeli chodzi o gryzonie, jest dość powszechne w Toruniu, dlatego że mamy dużo miejsc pod ziemią, gdzie szczury bytują w kanalizie, między innymi potrafią nawet w niższych kondygnacjach wychodzić toaletami, jak również nagryzają rury kanalizacyjne, wychodzą rurami kanalizacyjnymi.
Wow.
Dlatego po deratyzacji dajemy zalecenia, żeby takie nieszczelności, a szczególnie w budynkach remontowanych, usuwać. Co zrobiliśmy w dniu dzisiejszym? Wystawiliśmy karmiki żywołowne, to znaczy karmiki deratyzacyjne i stacje żywołowne, do których gryzoń wchodzi i zostaje unieruchomiony. W związku z tym zmniejszymy populację tych gryzoni w tej kamienicy, których, jak według mojej oceny, jest dość liczna rodzina, około kilkunastu sztuk, bo odchodów jest znaczna ilość.
Mhm, okej. Czyli te karmiki to są takie specyfiki, po których...
Są to rodentycydy, które zawierają środki trujące, to znaczy zawierają substancje, które powodują, powodują brak krzepliwości krwi, po czym gryzoń po kilku dniach odchodzi z tego świata. Gdybyśmy zastosowali środki działające natychmiastowo, gryzoń, jeden egzemplarz, jeżeli by padł, reszta gryzoni jest na tyle inteligentna, że nie ruszyłaby trutki.
Mhm, ja rozumiem. Czyli ma pan to zaplanowane, jak unicestwiać całą rodzinę takich szczurów.
No tak, tak, tak są nowocześnie produkowane środki deratyzacyjne, które skutecznie można zwalczyć populację, znaczną populację szczurów.
Mhm. Okej. A zalecenia w jaki sposób od, pa-, od pana firmy otrzymamy? E, to będzie jakoś, nie wiem.
Będzie to w protokole pozabiegowym wszystkie zalecenia, jakie należy spełnić, to znaczy uszczelnić, uszczelnić wszelkiego typu otwory, szczeliny. Czasami robi się rewizję w kanalizacji, robi się szersze rury, żeby gryzoń potrafi przewodami kanalizacyjnymi, opierając się łapami, wejść do góry i wyjść toaletą. Albo nagryźć po prostu rurę i, i wyjść przed toaletą do mieszkania nawet.
Aha. Tak jak pan wspomniał, w kamienicach y, często zdarzają się y, tacy goście?
Tak, są to kamienice, które po, mają wszelkiego typu przejścia, a poza tym gryzoń, wiadomo, on musi ciągle gryźć, żeby tępić zęby, więc potrafi się przedostać nawet przez cegłę, przez beton.
Mhm. Okej. Czy jest to takie drugie dno miasta, tak?
Tak, dokładnie. Jest ich, jest ich bardzo dużo. Walczymy z, jest trochę tych ekip deratyzacyjnych. Walczymy z nimi, no ale wytępienie ich w całości no, nie jest możliwe. Dlatego tutaj ukłon w stronę Rady Miasta Torunia, która dwa razy w roku rozporządzeniem Rady Miasta Torunia robimy deratyzację w kwietniu i w październiku, co w znacznym stopniu powoduje obniżenie niebezpieczeństwa występowania gryzoni.
Mhm. Okej. Dziękuję panie Mirosławie za szybką obsługę.
Dziękuję pięknie. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Jak widać, kamienice mają swój niespotykany urok, choć czasem jest to jeden z tych, którego raczej nie chcemy spotykać. Ale teraz już wiemy, że szczury w kamienicy są bardzo często spotykane. Jednak można z nimi walczyć w łatwy i skuteczny sposób.
Dzisiaj zobaczyliście, na czym polega deratyzacja, czyli usuwanie szczurów z kamienicy. Poczuliście wnoszenie belek, które ważą ponad dwieście kilogramów i zobaczyliście, jak utylizujemy starą klatkę schodową po to, aby zrobić tam powierzchnię mieszkalną. Już w następnym odcinku będziemy budować ściany, czyli będziemy budować w starej substancji nowe mieszkania, ściany pomiędzy lokalami, ściany wewnątrzlokalowe. Zobaczysz, jak to się robi. Dziękuję Ci, że jesteś z nami. Do zobaczenia już za dwa tygodnie. Pamiętaj, aby dać łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Do zobaczenia.
Chyba żeby ci głowy kurwa nie chciał. Nie.